Devarim, Deuteronomium, rozdział dwudziesty siódmy, jeden. I nakazał Mojżesz wobec starszych Jezreela ludowi i rzekł: Przestrzegajcie wszystkich przykazań, które wam przykazuję dzisiaj. Dwa. I będzie, gdy przeprowadzicie się za Jarden do ziemi, którą Jahwe Elohim twój ci oddaje, wystawisz sobie wtedy kamienie wielkie i owapnisz je wapnem. Trzy. I napiszesz na nich wszystkie słowa zakonu tego, gdy się przeprawisz, abyś wszedł do ziemi, którą Jahwe Elohim twój oddaje tobie, do ziemi opływającej mlekiem i miodem, jako ci przyrzekł Jahwe Elohim ojców twoich. Cztery. Gdy tedy przeprowadzicie się za Jarden, wystawicie te kamienie, o których przykazuję wam dzisiaj na górze Ebal, i owapnicie je wapnem. Pięć. I wzniesiesz tam ofiarnicę dla Jahwe Elohim twojemu, ofiarnicę z kamieni, nie podnoś na nie żelaza. Sześć. Z kamieni całych wzniesiesz ofiarnicę dla Jahwe Elohim twojego i złożysz na niej całopalenia dla Jahwe Bogu twojemu. Siedem. Zarżniesz też ofiary opłatnej i będziesz tam jadł i weselił się przed Jahwe Elohim twoim. Osiem. I napiszesz na kamieniach owych wszystkie słowa zakonu tego bardzo jasno. Dziewięć. I przemówił Mojżesz i kapłani Lewici do całego Jezreela i rzekli: Uważaj i słuchaj, Jezreelu. Dnia dzisiejszego stałeś się ludem Jahwe Elohim twojemu. Dziesięć. I tak słuchaj głosu Jahwe Elohim twojego, a spełniaj przykazania i ustawy Jego, które przykazuję ci dzisiaj. Jedenaście. I przykazał Mojżesz ludowi dnia tego i rzekł. Dwanaście. Ci staną dla błogosławienia ludowi na górze Garyzym, gdy przeprawicie się za Jarden, Szymeon i Lewi, i Jahuda, i Izachar, i Józef, i Beniamin. trzynaście. Ci zaś staną dla przeklinania na górze Ebal, Reuben, Gad i Asher, i Zebulun, Dan i Neftali. czternaście. I ozwą się Lewici i powiedzą do każdego z Jeszalitów głosem donośnym. piętnaście. Przeklęty każdy, kto zrobi rzeźbę albo odlew wstrętne dla Jahwe, dzieło rąk mistrza, a ustawi w skrytości, i odezwie się wszystek lud i powie Amen. szesnaście. Przeklęty, kto znieważa ojca swojego albo matkę swoją, i powie wszystek lud Amen. siedemnaście. Przeklęty, kto usuwa granicę bliźniego swego, i powie wszystek lud Amen. osiemnaście. Przeklęty, kto zwodzi ślepego z drogi, i powie wszystek lud Amen. dziewiętnaście. Przeklęty, kto nagina prawo cudzoziemca, sieroty i wdowy, i powie wszystek lud Amen. dwadzieścia. Przeklęty, kto obcuje z żoną ojca swojego, gdyż odkrył połę ojca swojego, i powie wszystek lud Amen. dwadzieścia jeden. Przeklęty, kto obcuje z jakimkolwiek bydlęciem, i powie wszystek lud Amen. dwadzieścia dwa. Przeklęty, kto obcuje z siostrą swoją, z córką ojca swego albo z córką matki swej, i powie wszystek lud Amen. dwadzieścia trzy. Przeklęty, kto obcuje z świekrą swoją, i powie wszystek lud Amen. dwadzieścia cztery. Przeklęty, kto zabija bliźniego swego potajemnie, i powie wszystek lud Amen. dwadzieścia pięć. Przeklęty, kto bierze wziątki, aby zabił człowieka, krew niewinną, i powie wszystek lud Amen. dwadzieścia sześć. Przeklęty, kto nie dotrzyma słów zakonu tego, aby je spełniał, i powie wszystek lud Amen.